Czy miewasz trudność z podejmowaniem decyzji? Czy masz wrażenie, że dotyka cię coś, co można by określić uczuciem paraliżu analitycznego? Podejmowanie decyzji to skomplikowany proces. Aby dokonać wyboru, należy rozważyć różne opcje, zapamiętać je, a potem porównać. Do tego należy dołożyć często presję czasu i stres, który towarzyszy podejmowaniu określonych decyzji. Dlatego nie trudno wyobrazić sobie, że jest to stresujący proces. Jeżeli jeszcze jesteś osobą z ADHD, to musisz wiedzieć, że Twoja zdolność do szybkiego podejmowania decyzji jest tym bardziej utrudniona. Osoby z ADHD bardzo często mają poczucie, że utknęły, że nie są w stanie podjąć decyzji. Dlatego w ich przypadku pod wpływem natłoku zajęć często nawet tak prosta sprawa jak na przykład co zjeść na obiad może urastać do rangi problemu. I żeby sobie z nim szybko poradzić, osoba taka czasem na obiad zjada paczkę chipsów lub dżem prosto ze słoika. Pod rolką zostawiam linki do artykułów na temat podejmowania decyzji. Dobrego dnia.